Nienawidzę sprzątać. O, balon. O, akurat się przyda do psikusa. O, wlejmy farbę i wodę do balonu. Świetnie. Pomogę ci, trzymaj. A ja wstrzyknę wodę z farbą. Świetnie, teraz rzucamy. Co jest, Danny? Rzucaj jak dziewczyny. Dobra, to świetny pomysł. A, co wyście zrobili? Zniszczyliście nasze ściany. Wasza część pokoju wygląda teraz o wiele ciekawiej. Dobra robota, Sam. A my nakleimy sobie na ściany naklejki. Sam miałem to zasugerować. Uwielbiam motyw kosmosu, więc zrobiłem kosmiczne naklejki. Ale super, to wygląda świetnie. Dziewczyny tego nie rozumieją. Świetna robota. Tak, wyszło super. Mamy najlepsze pomysły. No rany, ale masakra. Mam pomysł. Udekorujmy nasze ściany girlandami w kształcie serduszek. Tiffany, też takie przyniosłam. Zróbmy to. To będzie super. Zrobimy pokój jak dla prawdziwych księżniczek, ale fajnie. Co by tu jeszcze zrobić? Zamówiłam nam obraz. O, już jest. Dziękuję bardzo. Ale ładny. Powiesimy go tutaj. Co wy na to, chłopcy? Sam, one mają obraz. Musimy coś wymyślić. Wszystko jest pod kontrolą. Zamówiłem nam super obraz Ironmana. Lepszy niż ta ich lalka. Super. Co one tam wymyśliły? Zróbmy sobie selfie. Super, i jeszcze. Pokażmy wszystkim nasz super obraz. Ej, Sam! Co ty tu robisz? Wynocha! O, taki żarcik. Tak, potrzebujemy ogrodzenia. Udało się. Teraz na pewno nie wlezą do naszej połowy pokoju. Płot jest pod napięciem. Jeden krok i będą usmażeni. I co, już nie tacy odważni, co? To nas nie powstrzyma. Zaraz się pozbędę tego. O, prąd! Danny, na pomoc! O, to było mocne. Masakra. Zaraz wam pokażemy. Tak, według instrukcji musisz połączyć te patyczki razem. Okej, już się robi. Tak. I mamy stelaż namiotu. Sam, widzisz to? Same to złożyły. Musimy mieć coś lepszego. Zaraz się tym zajmę. Ukradniemy jedną część. Bez niej nie da rady. I nie poradzicie sobie bez tej instrukcji. Danny, jesteśmy the best. Miley, zapomnij o nich. Damy se radę. Zawieźmy firanki na naszym namiocie. Są takie ładne.
Tak, to wygląda uroczo. Właźmy do środka. Ale fajnie. My też mamy namiot. Jest jeszcze fajniejszy. To statek kosmiczny i ma okno. Udekorujemy też wejście. Tak. Tadam! Patrzcie, jak super to wymyśliliśmy. Co by tu jeszcze zrobić? O, mam pomysł. Będziemy potrzebować dywanu. O, nadchodzi dostawa. Zobaczmy, co jest w środku. Tak, to miękki różowy dywanik. Połóżmy go w naszym namiocie. Tak. Ja też mam pomysł. Będziemy potrzebować folii z bąbelkami i miękkiego misia. Zaczniemy od rozerwania pluszaka. Przepraszam, misiu. Nie, Tiffany, co ty robisz? Wszystko okej. Wypełnienie zawijamy w folię. Skręcamy o tak i mamy chmurkę poduszkę. Fajnie, co nie? A ty co wymyśliłaś? Będę potrzebować kilku długich balonów. Łączymy je razem. Potem bierzemy pompkę i pompujemy. Spójrz na to. Raz, dwa, raz, dwa. Och, aż się zmęczyłam. Ale mamy nadmuchiwaną tęczę. Wsadzimy ją do środka. Wow, Miley, ale fajny pomysł. Świetnie. To nie wszystko. Mam KitKata. Udekorujmy pudełko papierkami. To będzie nasz stół. A ja mam gazetkę. Poczytajmy ją razem. Myślą, że są lepsze od nas, ale nie są. Mam pomysł. Włóżmy do środka koc i mięciutką poduszkę. Potrzebujemy też stołu. Świetnie, weźmy klocki Lego. Sam, zbudujmy urządzenie do śledzenia kosmitów. Co ty na to? Świetny pomysł. Tak, składamy klocki po kolei. Rewelka. Ale super wyszło. No. Danny, chcesz założyć gogle V R i naprawdę poczuć się jak w kosmosie? Pewnie jeszcze się pytasz. Dawaj, brachu, zagrajmy razem. Super. A co tam robią dziewczyny? Wow, wasze pokoje wyglądają naprawdę ładnie. Świetnie się spisaliście. Chłopaki grają na automacie, ale nudy. Tak, dawaj szybciej. O, chcesz popcorn? Pewnie jeszcze się pytasz. Ale dobry, dzięki.
Y, też chcę, ale mam zajęte ręce. Wsypię se do ust. Mmm, pyszne. Miley, różowy tak ci pasuje. Jesteś bardzo ładna. Wiem, czego ci jeszcze brakuje. Tych okularów. Dziękuję. Wow, teraz wyglądam jak milion dolarów. Co tak pachnie? Taki ładny zapach. To popcorn u chłopaków. Tak, pachnie naprawdę dobrze. Zjadłoby się. Miley, weźmiemy se. Jasne, nawet nie zauważą. Podmienimy popcorn na tą doniczkę. Ale się ucieszą. Co to jest? Denny, gdzie jest popcorn? Dziewczyny go ukradły. Tak nie wolno. O, odetnij zasilanie. Ostrzegałyśmy was. Teraz popcorn jest nasz. Mmm, jest pyszny. Denny, idziemy stąd. To syrenka o imieniu Mabel jest najpiękniejszą syreną w całym oceanie. A to jej ukochany Martin. On naprawdę zna się na dziewczynach, skoro wybrał tak wspaniałą syrenę jak Mabel. Ale oni nigdy nie będą razem, bo Mabel jest człowiekiem. Tak, to okrutna prawda życia. To był tylko sen, Mabel. Masz nogi, nie ogon. Czas zbierać się do szkoły. O, jak bardzo chcę być syreną. Dobra, zbieramy się do szkoły. Dzisiaj założę różowe ciuszki. Dobra, dobra, już wstaję. Cicho bądź, o rany. No wstaję, wstaję. Tak, co by tu założyć? Weźmiemy to. Świetnie. Dobra, piżamy już nie potrzebuję. Mój różowy look gotowe. Bierzemy plecak i idziemy do szkoły. Okej, Chris, widzimy się na matmie. O, to Martin, najfajniejszy chłopak w szkole. Mabel, jesteś w nim bardzo zakochana. O, Martin też jest fanem syren, tak jak ty. Na pewno macie wiele wspólnego. Serio? On lubi syreny? W takim razie muszę szybko zrobić sobie ogon. Wtedy na pewno mu się spodobam. Założę sobie płetwy. Przykleję je taśmą do nóg. Tak. Ale super. Będą się świetnie trzymać. Udało się. Jeszcze jeden kawałek. Aha. Jestem gotowa. Mabel, wyglądasz cudownie, ale Martin już poszedł na lekcję. Nie zdążyłaś go zauroczyć. Nie martw się, spróbujesz następnym razem. O nie!
Martin! Dokąd idziesz? O rany! Dzieci, zaczynamy lekcję rysunku. Dzisiaj narysujecie syrenkę. Zaczynajcie! Świetnie, już wiem, jak będzie wyglądała moja syrenka. Zaczynamy! Ja wezmę farby. Naprawdę? Uwielbiam syreny. To świetne zadanie, Mabel. Narysuję syrenę, jak na mojej koszulce. On jest naprawdę fanem. O, mam pomysł. Skoro wszyscy rysują syrenę na płótnie, ja narysuję ją na swojej twarzy. Będzie super. Najważniejsze to zrobić odpowiedni kształt brwi, rozjaśnić skórę i zrobić czerwone usta. Okej. Jeszcze troszkę. Świetnie. Jeszcze skóra i usta. Wow, wyszło całkiem nieźle. Ale czy wyglądam jak syrena? Chyba raczej jak wampir. Dobra, spróbuję jeszcze raz. Potrzebuję różowego noska. Właśnie takiego wąsów i odrobiny futerka. Aha. Teraz wyglądam jak kot. To znowu nie to. Muszę to zmyć, zanim ktoś zobaczy. Usuwamy farby. Dobra, wiem, potrzebuję brokatu. Szybko przyklejamy go do twarzy. Wow, jak pięknie wyszło. Teraz wyglądam jak syrena. Makijaż jest już gotowy, ale jeszcze włosy. O, wiem, pofarbuję włosy na czerwono. O tak. Teraz wyglądam jak syrena. Czas minął. Zobaczmy, co wam wyszło. Martin? Wow, świetna robota. Brawo. A jak tam Gloria? Mm, nieźle. A co wymyślił Ethan? O rany. Y, nawet może być. A co zrobiła Mabel? Dlaczego płótno jest puste? Ale wyglądasz jak syrenka. Fantastycznie. Mabel okazała się najbardziej kreatywna w klasie i zamieniła się w syrenę z obrazka. Genialny pomysł. Ciekawe, czy Martin to doceni? Na pewno zakocha się w Mabel od pierwszego wejrzenia. Wygląda jak syrena, która tak lubi. Ale jest jeden problem. Brakuje jej ogona. O nie, bez ogona Martin mnie nigdy nie pokocha. Muszę coś wymyślić. Nie, Martin, czekaj. Co mam zrobić? O, wiem. Potrzebna mi folia. Ethan, stój. Trzymaj folię. Owiń mi nogi. Natychmiast. Y, dobra, spróbujmy. Mocniej. Moje nogi muszą być całkowicie owinięte. Tak, super. A teraz weź spray i pokryj całą folię turkusowym kolorem.
Jasne, nie ma sprawy. Jeszcze trochę. Odrobinka. Ale ładnie. Jaki fajny kolor. Gotowe. Wyszło super, dzięki. Teraz mam prawdziwy ogon. Och, och, idzie Martin. Musi mnie zobaczyć z moim ogonem. Na pewno mu się spodobam. Oj, coś poszło nie tak. O nie, rozerwałam ogon. Jak ja teraz podejdę do Martina? Czekaj. Nie odchodź, Martin. Mabel, następnym razem na pewno się uda. Nie martw się. Daj spokój. A co to za plakat? To salon piękności. Zobacz, tam na pewno ci pomogą. O, cześć, jestem Jimmy, twój stylista. Obróć się, słoneczko. Świetnie, ale ten strój okropny. Znajdę ci coś lepszego. Wejdź do przymierzalni. Przymierz pierwszy strój. Hmm. O nie, zielony ci nie pasuje. Zmieniaj. A jak ci się podoba taki? Jestem Spider-Woman. E, tak, tylko żartowałem. Zmieniaj. Ta sukienka wygląda tak uroczo. Pasuje mi? Chcesz być syreną czy klaunem? Zmieniaj. A to? Jak to tu się znalazło? Szybko to zdejmij. A to wygląda fajnie. Nie, okropne. Zmieniaj. Jimmy, potrzebuję ogona. Daj mi strój z ogonem. Wiem, czego potrzebujesz. Sekundkę. Gdzie to jest? Nie, nie, o, tutaj. Przymierz. To idealne dla ciebie. Wow, Mabel, wyglądasz cudownie. To twój strój. Też tak myślę. Czuję się jak prawdziwa syrena. I jeszcze korona. Dzięki, Jimmy. Muszę pokazać się Martinowi. To lecę. Czekaj, musisz to kupić. Tak, e, och, no jasne. Ojej, ale tu nie ma kieszeni ani portfela. Uciekam! To będzie takie ekscytujące. Czy Martin doceni wysiłki Mabel? Wszyscy wokół są zachwyceni jej wyglądem. Co za reakcje! Wygląda naprawdę olśniewająco. I Martin też to zauważył. Jesteś syreną, a ja uwielbiam syrenki. Musisz być moją dziewczyną.